Na placu Świętego Wojciecha rozegrano w weekend turniej łuczniczy o Złoty Trzos Grodu Gnieźnieńskiego. Zawody do pierwszej stolicy Polski przyciągnęły miłośników tego sportu z różnych miejscowości, w których dyscyplina ta jest czynnie uprawiana.
W tym roku mamy już jubileuszowy 15. turniej i mamy rekordową ilość uczestników, ponieważ jest ich 51, jeszcze nigdy tylu nie było. Cieszymy się. Podzieliliśmy turniej na dwie kategorie, łuki tradycyjne i łuki typu Hunter. No troszeczkę się różnią te dwie kategorie, ale dzięki temu tych uczestników przyjechało więcej. W naszym regulaminie jest zapis, że strzelają wszyscy uczestnicy z odległości, które się oddalają co 5 metrów. Każda runda, wszyscy strzelają po 3 strzały, odpada najgorszy wynik. I dalej strzelają następni z odległości dalszej o 5 metrów i tak aż do 70 metrów, gdzie wyłaniamy zwycięzcę w finale.
Wśród lokalnych łuczników dość dobrze wypadła Marta Muszyńska, która ustrzeliła na początek dość celnie 11 punktów.
Było całkiem dobrze, no pierwsza strzała nie trafiła, no a mogło być lepiej, ale jestem zadowolona. No jestem nastawiona optymistycznie, w zeszłym roku mi poszło całkiem dobrze, więc zobaczymy, jak będzie dalej.
Co trzeba zrobić, żeby się dobrze do takiego turnieju przygotować, no i mieć oko?
No zdecydowanie trenować, przynajmniej te 2 razy w tygodniu, no przynajmniej raz, ale tak, żeby trenować często po prostu.
To jest trudne?
Myślę, że nie. Jak już się trochę strzela, to jak przychodzi tak łatwo raczej.
Zwycięstwo w łukach tradycyjnych wywalczył ostatecznie Piotr Krawczyk z Wielunia. W hunterach najlepszy był Piotr Kaczmarek z Tarnowa Podgórnego.
Łucznictwo może trenować każdy. Jedni, żeby sprawdzić się w zawodach, drudzy na przykład, żeby spędzić miło wolny czas. Także coraz bardziej jakby popularny jest ten sport i myślę, że tych uczestników w turniejach przybywa coraz bardziej w całej Polsce.
Pula nagród w turnieju to łącznie 7000 zł. Za zwycięstwo w kategorii głównej można było zainkasować 2000 zł, a za pierwsze miejsce w hunterach czekało 1000 zł.